Jest jedna rzecz, która dla mnie osobiście jest bardzo symptomatyczna. Nawet tutaj, nawet rozmawiając o obrazie uczuć religijnych, nawet kiedy rozmawiam to bardzo krytycznie o religii, cały czas mówimy o religii katolickiej. A tymczasem przecież w Polsce, w samym naszym kraju mamy 16 kościołów katolickich i tylko jeden rzymskokatolicki. Jak mówimy o katolikach, cały czas myślimy o rzymskich katolikach. Ja jestem katolikiem, ale nie rzymskim katolikiem. I to, co mnie strasznie boli, podobnie jak pana profesora, że w tej całej debacie, którą mamy, w tym całym rozkminianiu i rozmawianiu o tym, co się dzieje, zapominamy tak naprawdę o tym, że nie ma dobrej religii, nie ma dobrej wspólnoty, bo nawet patrząc z czysto chrześcijańskiego <laughs> punktu widzenia, to każdy człowiek jest grzeszny. A skoro człowiek jest grzeszny, to i wspólnota jest grzeszna. Więc nie ma czegoś takiego jak ideał. Natomiast mam takie poczucie, że od bardzo dawna bat, który nad nami wisi, bat, którego cięgi i więzy sięgają do Watykanu, a nawet głębiej, wyplenił z naszego języka i wyplenił z naszego rozumu pojęcie, że drugi człowiek może być moim bratem, drugi człowiek może być mi przyjacielem, nawet jeżeli wierzy w co innego. Wyplenił do tego stopnia, że dzisiaj w Polsce, w naszym kraju, który ma takie, a nie inne doświadczenia walki o wolność, my nawet nie jesteśmy w stanie w debacie publicznej uszanować czy rozgraniczyć to, że są różne kościoły katolickie. Bo my nawet o tym nie myślimy. To jest gdzieś po prostu stereotypowo w naszym języku zakodowane: katolik znaczy się Rzym. I to jest coś, co w odniesieniu do tego artykułu, o którym dzisiaj mówimy, jest bardzo symptomatyczne. Ponieważ jeżeli ja wystąpię dzisiaj i powiem, że Kościół katolicki jest przeklęty, to de facto Kościół rzymskokatolicki nie może mnie o to oskarżyć, ponieważ ja nie powiedziałem, że mówię o Rzymie. Nawet jeżeli większość osób może tak założyć. To jest moim zdaniem też problem, że my cały czas przyjęliśmy gdzieś, nawet w debatach antyklerykalnych, w których ja czasami uczestniczę, ten poziom myślenia jest cały czas ten sam. Jeżeli mówimy o Kościele, patrz, Kościół rzymskokatolicki. Jeżeli mówimy katolicy, to tylko rzymscy.
A przecież ten świat jest bardzo różnorodny. Nawet tu, nawet w naszym kraju. Jak ja w ciągu tego ostatniego <laughs> miesiąca słyszałem w debacie, w rozmowach publicznych, że przecież tylko Kościół katolicki prawdziwy, jedyny. W Polsce katolicy są obrażeni. I dzwoniłem do swoich przyjaciół polskokatolików, czy starokatolików, czy mariawitów, czy innych katolików, czy reformowanych katolików. Pytałem, przepraszam, czy ty jesteś obrażony? I słyszałem, nie. No to... Bo my katolicy, Wielka Polska katolicka. Nie. Nie Wielka Polska katolicka i nie my katolicy. Bo jeżeli nie ma w Polsce edukacji dotyczącej religioznawstwa, uczymy tylko jednej religii. Jeżeli nie ma w Polsce edukacji o tym, jakie są w Polsce kościoły, jakie są kościoły na świecie. Jak ja mówię w debacie, że na świecie jest ponad 40 tysięcy odmian katolicyzmu i ludzie robią wielkie oczy, mówią, że pierwszy raz ludzie o tym słyszeli, to jak my możemy rozmawiać o wolności religii? Jak my możemy rozmawiać w ogóle o wolności słowa czy myślenia? Ja się absolutnie zgadzam, że prawo do krytyki jest prawem fundamentalnym i myśmy powinni mieć zawsze prawo do krytyki. Ja nieraz mam ochotę naprawdę wziąć swoje tezy czy swoje książki, pójść do katedry Świętego Jana i przybić je na drzwiach. Tylko czy to coś da? Nie, bo tej wolności debaty nie ma. My się spotykamy w małym kręgu i rozmawiamy o prawach i wolnościach człowieka, ale ta debata nie przebija się do mediów, ona się nie przebija do spektrum publicznego. Nie ma wielkich debat, gdzie moglibyśmy rozważać, która religia ma czy nie ma prawo do tego czy tamtego, bo tej debaty nie ma. Jest odgórnie narzucone, że tylko i wyłącznie jeden kościół ma prawo do przymiotnika katolicki, tylko jedna wiara i Wielka Polska katolicka. Tylko po co? Co nam to da? Co nam to daje? Poza tym, że stajemy się coraz bardziej niewolnikami. Bo de facto do tego się to sprowadza. Jeżeli symbol tęczy, który biblijnie jest przecież symbolem przymierza, staje się argumentem do tego, żeby naznaczyć kogoś jako wroga, paradoksem, no przecież obraz Matki Boskiej Częstochowskiej z tęczową aureolą jest dokładną kopią innej ikony, w tej chwili nie przypomnę sobie z którego miasta, bo już nie pamiętam, ale ikony dosłownie z tęczową aureolą Matki Boskiej. To jest dosłowna kopia. To dopiero od pewnego okresu zaczęto te wszystkie tęczowe piękne aureole, czyli halo tak zwane, zamalowywać na złoto. Wcześniej tego nie było, ale tego też nie uczą w szkołach. Zresztą o czym my mówimy? Jeżeli wyjdziemy na ulicę, zapytamy dowolnego człowieka, czy jest wyznawcą religii rzymskokatolickiej i daj Panie Boże, on tam nam potwierdzi, i zadamy mu podstawowe 5 pytań dotyczących prawd jego wiary, to jak myślicie Państwo, ile z tych osób będzie w stanie odpowiedzieć na te pytania? 1/100? 1/1000?
A przecież uczymy tego w szkołach, tak? Podobno co tydzień na kazaniach jest to cały czas powtarzane. I co z tego? Ta płytkość wiary, płytkość przekonań jest tak prosta do zadrapania, że wystarczy tylko, że z ambony padnie wskazanie palcem, ten jest ten zwany diabeł i już nie ma myślenia. Już jest tylko stos, widły i pochodnie. I to nie jest coś, co jest czymś wybitnym, tylko tak naprawdę, jeżeli spojrzymy na to z perspektywy chociażby ostatnich 4 lat, to naprawdę do stosów jest niedaleko. Bo jeżeli Państwo myślicie, że to się działo kiedyś i to nie wróci, to ja tylko przypomnę, że kilka miesięcy temu jedna z dziennikarek straciła w pożarze swoje wszystkie zwierzęta, ponieważ powiedziała w telewizji coś nieprawomyślnego i ktoś znalazł jej adres i spalił jej dom. Adres moich rodziców, adres mojej pracy i moje mieszkanie zostało ujawnione w mediach prawicowych z informacją: pójście, spalcie tego, i tutaj padły argumenty. Przed moim gabinetem w miejscu mojej pracy stoi ochroniarz. Dlaczego? Dlatego, że odważyłem się modlić publicznie. Nie według tej doktryny, co trzeba. Ale kiedy siadam z oburzonym, bo czasami ja jestem masochistą <laughs> chyba i po prostu czasami pozwalam osobom, które mnie atakują na wypowiedzi dłuższe, nie blokuję ich na fejsie, tylko z nimi rozmawiam. I czasami jest tak, że siada do mnie człowiek, który do mnie wskakuje z epitetami. Kiedy zadam mu trzy proste pytania dotyczące tego, o co mu tak naprawdę chodzi i co go tak naprawdę oburza, to się nagle okazuje, że on nawet nie wie, o czym mówi. Bo jemu się wydaje, że mszał rzymski to powstał w 2000 lat temu, został napisany przez Jezusa i do dzisiaj jest to Księga Święta. To, że on powstał w roku 1972, to jakby nie dociera. To, że tych samych modlitw używa 3/4 chrześcijan na świecie, to nie dociera, to nieważne, bo jemu ktoś powiedział, wskazał palcem, że ten jest zły. To, co jest przerażające w tym kraju i to, co mnie strasznie boli, zarówno jako obywatela, ale przede wszystkim jako właśnie chrześcijanina, to jest to, że to, co w tej chwili słyszymy non-stop, na każdym kroku, z każdej ambony, to są po prostu fale nienawiści, które są sprzeczne ze wszystkim, co jest ważne i drogie, zarówno dla tego kraju, ale także dla tej religii. Bo nie ma nauczania miłości, nie ma nauczania szacunku, nie ma mówienia o tym, że kto z nami, kto nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Nie ma. Ten jest zły. Wskazywanie palcem na diabła, wcześniej zwanego Żydem.
Jak się ostatnio mnie ktoś zapytał, byłem na konferencji międzynarodowej i ktoś mnie zadał pytanie, do czego bym w tej chwili mógł porównać Polskę, to powiedziałem, do roku 68. Tylko wtedy partia, która wtedy rządziła Polską, wskazała tego winnego jako Żydów. Dzisiaj niewiele ich zostało w Polsce. Kto będzie następny? LGBT? Czasami słyszę argumenty, wszystkich was nie wywiozą. No nie. Ale kto będzie następny, jak się LGBT skończy w Polsce? Bo w Czeczenii już się kończy. I zaraz będą kolejni. Był taki pastor, który napisał kiedyś wiersz na ten temat, tak? Kiedy przyszli po komunistów, nie odzywałem się, bo nie byłem komunistą i tak dalej, i tak dalej. To dotyczy każdego i każdej z nas, proszę Państwa. Bo dzisiaj atakuje się LGBT, atakuje się gender, atakuje się innowierców. Za chwilę to będą kolejni ludzie. Bo niestety, ale ta władza tak ma. A mariaż tronu i ołtarza powoduje, że dwóch panów, jeden w długiej fioletowej kiecce, a drugi w źle dopasowanym garniturze i brudnych butach, będą decydowali za chwilę o tym, kto jest wrogiem ludu i kogo należy spalić. I to nie jest rzecz, która się stanie za 10-15 lat, tylko to jest rzecz, która się dzieje już tu i teraz. W tym kraju, w tym mieście, na nas.